Bańki ekonomiczne towarzyszyły nam od momentu, w którym powstał kapitalizm i według Dominika Strukala aktualnie znajdujemy się w jednej z największych baniek w historii. Mimo faktu, że wszystkie bańki są inne, to mają one również pewne cechy wspólne, które mogą nam pomóc je zrozumieć, rozpoznać rynkowe szaleństwo i uchronić się przed nim. Dziś podzielę się z Wami pięcioma najważniejszymi lekcjami z książki The Economic Bubbles, czyli Bańki Ekonomiczne. Wniosek pierwszy. Rola rządu. W dzisiejszej sytuacji gospodarczej na cykle rynkowe najbardziej wpływa drukowanie pieniędzy. Oczywiście ta fraza jest jedynie metaforą, większość pieniędzy nie jest dziś papierowa, lecz wirtualna. Gdy mówimy, że pieniądze są drukowane, nie mamy faktycznie na myśli drukowania ich z drukarek. Pieniądze są tworzone zawsze, gdy bank wydaje pożyczkę. W momencie, kiedy możecie ją wziąć, bankier po prostu włącza swój system i wpisuje wymaganą przez Was liczbę. Tak, to takie proste. Jako że pieniądze nie są już powiązane z żadnym fizycznym przedmiotem, to jest złotem, tak jak w przeszłości, pojawiają się niemal znikąd. A rolą rządu w tym wszystkim jest ustalenie ceny pieniędzy, które otrzymujecie z banku, a robi to poprzez oprocentowanie. Kiedy rząd musi stymulować gospodarkę z uwagi na kryzys, bądź z jakiegokolwiek innego powodu, utrzymuje on niskie oprocentowanie, żeby pieniądze były tanie i żeby ludzie pożyczali więcej, co ostatecznie prowadzi do wzrostu gospodarczego. Ale jest tu jedno wielkie ale. O ile taka polityka prowadzi do sztucznego polepszenia gospodarki na bliską przyszłość, tworzy ona konsekwencje na bardziej odległy czas, z którymi nikt nie chce się mierzyć. Pozwólcie, że wytłumaczę za pomocą prostej historyjki, którą daje nam autor. Tam, gdzie płyną pieniądze, ceny rosną, a przynajmniej nie spadają w zauważalny sposób, a tam, gdzie płyną nowe pieniądze, ceny rosną bez spadania w innych miejscach. Jeśli postanowicie kupić pomarańcze zamiast banana, prawdopodobnie nie zmienicie w ten sposób cen na tych owocach, ale wyślecie potężny sygnał, który spowoduje zmianę cen. Jeśli wystarczająco osób zrobi to samo, to cena bananów zacznie spadać, a cena pomarańczy rosnąć. Rolnicy przez to będą dokonywać innych wyborów w tym, którą z tych roślin uprawiać, niektórzy pewnie nawet zmienią owoc, który produkują z bananów na pomarańcze. To może zająć trochę czasu, ale w niektórych sytuacjach dzieje się to niemal natychmiast. Żeby zrozumieć, jak działają bańki gospodarcze, spójrzmy na tę samą sytuację, gdy w grę wchodzi drukowanie pieniędzy.
Kiedy drukujemy nowe pieniądze, ludzie mają więcej zasobów do wydania, więc będą dawać rynkowi więcej sygnałów, zwiększając popyt. Wraz z popytem wzrasta podaż. Tak, tylko że nic nigdy nie jest za darmo. Pieniądze były stworzone w sztuczny sposób, albo poprzez tanie pożyczki, albo poprzez dawanie ich ludziom w potrzebie. Jako że ludzie dostają te pieniądze kompletnie za darmo, bez jakiejkolwiek wymiany wartości, mogą teraz je wydać i wysłać jeszcze silniejsze sygnały do całej gospodarki. Rosnąca cena pomarańczy prowadzi do większej produkcji. Żeby było to możliwe, należy zatrudniać więcej pracowników i zakupić więcej sprzętu, przez co cena sprzętu oraz pracy również zacznie rosnąć, więc ceny wszystkiego zaczną rosnąć. Z większą płacą ludzie zaczną wydawać jeszcze więcej, więc ceny będą rosnąć jeszcze bardziej. Inflacja również zacznie rosnąć. Rząd ma w takim wypadku dwie opcje. Albo utrzymać niskie oprocentowanie, co prędzej czy później doprowadzi do hiperinflacji, albo zwiększyć je, co spowolni wzrost gospodarczy i stworzy ryzyko kryzysu. Spójrzcie na ten wykres. Przedstawia on to, jak zmieniało się oprocentowanie w Stanach Zjednoczonych przez ostatnie siedemdziesiąt lat. Szare paski pokazują okresy, w których doświadczyły kryzysu gospodarczego. Widzicie korelację? Według autora bańki rosną, gdy oprocentowanie jest niskie, a gdy w końcu pękają, to oprocentowanie skacze do góry. Jest to, niestety, sytuacja, w której znajdujemy się teraz. Oprocentowanie jest zwiększane po okresie frywolnego drukowania pieniędzy i kredytów z niskimi oprocentowaniami. Chciałabym zaznaczyć, że nie daje to nam pewności, że nadchodzi trend spadkowy, ale jest to dobry jego wskaźnik, patrząc na ostatnie kilka dekad. Wniosek drugi. Tulipomania. Pomiędzy tysiąc sześćset trzydziestym czwartym a tysiąc sześćset trzydziestym szóstym podczas Złotego Wieku Holandii doświadczyliśmy pierwszej bańki spekulacyjnej w historii. W jedynie trzy miesiące ceny tulipanów wzrosły o niemal sześć tysięcy procent. Innymi słowami, jeśli kupilibyście tulipany warte sto dolarów w listopadzie tysiąc sześćset trzydziestego szóstego roku, bylibyście miliarderami w lutym następnego roku. Na samym szczycie znajdował się tulipan nazywany wicekrólem. Kosztował tyle, co pięć ówczesnych domów. Mimo tego, że wiele ludzi i pieniędzy było zaangażowanych w tą bańkę spekulacyjną, na szczęście nie miała dużego efektu gospodarczego po tym, jak pękła, oprócz zaprezentowania tego efektu socjoekonomicznego. O ile bańka tulipanowa była relatywnie łatwa do zauważenia, według autora z większością baniek tak nie jest. Można potwierdzić ich istnienie dopiero po tym, jak pękną. Istnieje natomiast kilka czynników, które mogą pomóc nam je zauważyć. Ciekawej obserwacji dokonał pewien analityk nieruchomości w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Zauważył, że kryzysy ekonomiczne nadchodziły zawsze, gdy zbudowany został nowy najwyższy budynek na świecie. Singer Building przed paniką roku tysiąc dziewięćset siódmego Empire State Building przed Wielką Depresją w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym, World Trade Center przed krachem w siedemdziesiątym trzecim, Petronas Tower w Malezji podczas azjatyckiego kryzysu w dziewięćdziesiątym siódmym. Nie miał pojęcia, że Burj Khalifa prawie by nie powstał przez kryzys w dwa tysiące ósmym. I pewnie nie ucieszycie się, gdy wam powiem, że kilometrowa Jeddah Tower w Arabii Saudyjskiej jest prawie ukończona. Wniosek trzeci. Nadmuchiwanie bańki. Bańki finansowe powstają, gdy ludzie są w za dużych długach. Jak to możliwe? Jaka jest ich motywacja? Hyman Minsky był amerykańskim ekonomistą, który żył w drugiej połowie dwudziestego wieku, stworzył teorię bańki inflacyjnej. Według niego powodem, dlaczego bańki spekulacyjne powstają, jest akumulowanie się szalonych ilości długów. Są trzy rodzaje dłużników: inwestorzy, spekulanci, hazardziści. Różnią się ilością długu, którzy pokrywają zwrotem z inwestycji, na które wzięli pożyczkę. Inwestorzy to wzorowi pożyczkobiorcy, którzy pożyczają, aby zainwestować w coś, co nie tylko pozwala pokryć oprocentowanie, ale również z czasem pozbywa się samego długu. Spekulanci są gorsi. Pożyczają po to, żeby zainwestować w coś, co pozwoli im spłacić oprocentowanie, o które zwiększona jest oryginalna wartość ich pożyczki. Nie bankrutują więc, ale ciągną za sobą swój dług bez szansy na spłacenie go. Najgorszą grupą są hazardziści. Nie są w stanie spłacać ani swojego długu, ani nawet pokryć jego oprocentowania. Po prostu pożyczają pieniądze i liczą, że cena tego, co pożyczyli, wystrzeli w kosmos i pozwoli im spłacić swój dług i przy okazji trochę zarobić. Pozwólcie, że dam Wam przykład ze świata nieruchomości. Załóżmy, że bierzecie kredyt hipoteczny na mieszkanie i płacicie na niego tysiąc złotych miesięcznie. Jeśli potem wypożyczycie to mieszkanie za tysiąc pięćset złotych miesięcznie, będziecie w pierwszej kategorii, będziecie inwestorami. Dzięki temu spłacicie swój kredyt i pokryjecie inne wydatki związane z tym mieszkaniem, a do tego zarobicie trochę dodatkowych pieniędzy w każdym miesiącu. Natomiast jeśli to samo mieszkanie generowałoby tylko pięćset złotych miesięcznie, pokrywałoby tylko oprocentowanie na waszym kredycie, co zmuszałoby was do przedłużenia okresu spłaty, przywiązując dług do was i zmuszając was do spłacania go przy użyciu innych środków. W tej sytuacji jesteście spekulantem. A jeśli kupiliście mieszkanie, które nie może być wynajęte i nie generuje żadnego przychodu miesięcznego, to nie dość, że nie spłacacie kredytu używając dochodów z waszej inwestycji, to nawet nie pokryjecie jego oprocentowania. Liczycie jedynie na to, że cena nieruchomości, którą kupiliście, poszybuje w przyszłości w górę, najlepiej niedługo, żebyście mogli ją odsprzedać, spłacić kredyt i do tego jeszcze coś zarobić. Jest to hazard w najczystszej postaci.
Teraz możemy zidentyfikować moment, w którym bańka pęknie, tak zwany moment Mińskiego. Nadchodzi on, gdy aktywa, na które stawiają hazardziści, poruszają się przeciwko nim. Wtedy nawet małe drgnięcie wbrew rynkowi może rozpocząć lawinę i spowodować upadek. Powodem jest to, że długi hazardzistów są tak ogromne, że jedynie tak zwany drawdown może spowodować ich do sprzedaży i w tym momencie piramida zaczyna upadać. Hyman Miński wierzył, że w naszym zwierzęcym mózgu chciwość oraz strach prowadzą do pojawiania się i pękania baniek. Zawsze, gdy gdzieś płyną pieniądze, ceny rosną, zwłaszcza jeśli te pieniądze były pożyczone. To zachęca spekulantów, którzy inwestują swój kapitał i prowadzą do jeszcze większego podwyższania cen. W tym momencie hazardziści widzą okazję, a jako że boją się przegapić jakąkolwiek szansę na zarobek, dołączają do gry, nie chcąc ominąć aktualnej fali. I w tym momencie, jeżeli ktokolwiek wyjdzie ze swojej pozycji, hazardziści zaczną bankrutować, ciągnąć za sobą spekulantów, a wraz z nimi inwestorów, którzy nawet nie zrobili niczego źle. Miński mówi, że cały system jest oparty na pożyczkach, które są oparte na tym, jak ludzie przewidują przyszłość. Jeśli widzą ją optymistycznie, wszystko rośnie, a jeśli widzą ją pesymistycznie, wszystko spada. Ludzie, zwłaszcza bogaci ludzie, posiadają ogromne długi w porównaniu do ich przychodów. Dlatego właśnie nasz system finansowy jest taki kruchy. Hazardziści zaczynają się łamać, za nimi lecą spekulanci, ostatecznie tworząc efekt domina, który jest w stanie dotknąć niektórych inwestorów, co powoduje kryzys. Nawet jeżeli jest on rozpoczęty przez hazardzistów i spekulantów, to nie inwestują oni wystarczająco dużych ilości pieniędzy, żeby spowodować kryzys. Istnieją tylko, żeby przebić bańkę. Inwestorzy mają najwięcej pieniędzy, czyli najwięcej długów, więc to oni go powodują. Generalnie rzecz ujmując, im większe długi, tym bardziej kruchy staje się system, ponieważ bardzo małe niestabilności mogą powodować kryzys. Więc podsumowując, w czasach niskich oprocentowań i tanich pieniędzy wszystkie trzy rodzaje dłużników są zobowiązane w coś zainwestować. Inwestorzy, spekulanci oraz hazardziści. Wzrost zmienia się w spadek, gdy rząd zwiększa oprocentowania, aby walczyć z inflacją. Hazardziści wtedy sprzedają swoje inwestycje i nadchodzi moment Mińskiego, krach finansowy. Wniosek czwarty. Bańka nad bańkami.
Według autora aktualnie jesteśmy w bańce. Z tych samych powodów, co niemal za każdym razem w przeszłości. Przez drukowanie pieniędzy. Niestety, nadal nie nauczyliśmy się na swoich błędach i tym razem konsekwencje mogą być gorsze niż kiedykolwiek. czterdzieści procent amerykańskich dolarów będących aktualnie w obiegu było wydrukowane w ostatnich dwóch latach. Pandemia w dwa tysiące dwudziestym roku spowodowała, że światowa gospodarka niemal stanęła w miejscu, a wielu straciło swoją pracę. W rezultacie rządy dookoła świata postanowiły rozwiązać ten problem poprzez drukowanie pieniędzy. Innymi słowami, poprzez rozdawanie tanich pieniędzy. To niestety rozwiązało tylko krótkoterminowe problemy i stworzyło większy długoterminowy problem, który zaraz zaczniemy zauważać. Zerknijcie na wykres na ekranie. Pokazuje on zmianę notowań indeksu Nasdaq, który jest jednym z trzech największych indeksów w U S A i składa się ze stu największych technologicznych firm. Pokazuje więc tak naprawdę to, w jakim stanie jest rynek i przynajmniej na razie był bardzo dobrym wskaźnikiem stanu gospodarki. Tym razem jest jednak inaczej. Ostatnie trzy recesje są zaznaczone na szaro. Podczas bańki internetowej oraz wielkiej recesji rynek osłabł, wielka gospodarka zwolniła, a same firmy nie miały się zbyt dobrze, więc notowania spadły. Jednak od dwa tysiące dwudziestego roku sytuacja jest inna. Po krótkim osłabieniu na początku pandemii koronawirusa Nasdaq wzrósł w wartości o sto pięćdziesiąt procent w przeciągu dwóch lat. Czy jest to wynik rosnącej produktywności, wynalezienia nowych technologii, lepszych metod zarządzania surowcami i pracownikami, czy może to po prostu bańka, bańka nad bańkami? Możemy być pewni jednego. Nowe pieniądze, które wkroczyły do gospodarki znikąd i stworzyły bańkę gdzieś. A akcje są na to najbardziej podatne. Gdy ludzie stają się bogatsi i mają więcej pieniędzy, co najprawdopodobniej kupują? Niektórzy kupują nowy samochód, część będzie mogła kupić trochę więcej jedzenia, ale prędzej czy później ich pieniądze skończą się na giełdzie. Nie nauczyliśmy się nic na naszych błędach. Wniosek piąty. Jak możecie się przygotować? Na koniec powiem Wam o pięciu kluczowych poradach od autora, które pomogą Wam przygotować się na to, co nadchodzi. Porada pierwsza. Gotówka nie jest śmieciem, gotówka króluje. W wielu moich poprzednich filmikach mogliście usłyszeć kompletnie przeciwną opinię o gotówce, to znaczy, że faktycznie jest śmieciem. Musicie pamiętać o tym, że różni autorzy mają różne opinie.
A według tego autora gotówka króluje podczas i zaraz przed kryzysem. W dzisiejszych czasach jest pełno ludzi straszących, że gotówka jest śmieciem, ale zadajcie sobie to pytanie, kto wam to mówi? Lokalny handlarz nieruchomości? Gościu z banku oferujący sprzedawać wam akcje? Oczywiście, pieniądze tracą wartość podczas inflacji i zdecydowanie powinniście utrzymywać przynajmniej pewną część swoich oszczędności jako inwestycje, ale powinniście też wiedzieć, że Warren Buffett ma sto czterdzieści cztery miliardy dolarów w gotówce. Jest to około dwadzieścia pięć procent jego całego portfolio. Dlaczego? Ponieważ chce być gotowy, gdy złoto zacznie spadać z nieba. Innymi słowami, chce być przygotowany na czas, gdy rynek zacznie upadać i kupować cenne firmy z przeceną, tak jak sam kiedyś powiedział. Gdy pada złotem, sięgnij po wiadro, nie naparstek. Porada druga. Pozbądźcie się swoich długów. Bańki powstają i znikają na podstawie długów. A jeśli jesteście w długu, to nie macie całkowitej kontroli nad swoim życiem. Pozbywanie się długów nie jest proste, jeśli się do nich przyzwyczaicie, ale ważnym jest zaznaczyć to. Jeśli spodziewacie się wysokiej inflacji i nie jesteście uzależnieni od swojego długu, albo, nawet lepiej, macie stałe oprocentowanie na nim na nadchodzące lata, to możecie zyskać dużo stabilności w swoim życiu, nawet jeśli rynek zacznie upadać. A jeśli oprocentowanie na, załóżmy, waszym kredycie hipotecznym nie jest stałe, albo jeśli niedługo przestanie być i wiecie, że sytuacja rynkowa nie jest zbyt dobra z uwagi na drukowanie pieniędzy, rozważcie zrefinansowanie swojego kredytu. Pozwoli Wam to uzyskać nie najgorsze stałe oprocentowanie na następne dziesięć piętnaście lat, więc nie będziecie musieli się martwić o niestabilne oprocentowania. Uzyskacie też trochę dodatkowych pieniędzy, które będziecie mogli wykorzystać, gdy zacznie padać złotem. Jeśli nie zrefinansujecie swojego domu, gdy czasy są dobre, możecie stawić czoła potwornemu oprocentowaniu, kiedy wasze oprocentowanie przestanie być stałe. Porada trzecia. Nie musicie posiadać domu za wszelką cenę. Dla większości Europejczyków posiadanie domu jest jednym z największych celów życiowych. W Rumunii dziewięćdziesiąt pięć procent osób żyje w swoim własnym domu, w Czechach ponad osiemdziesiąt procent. Natomiast w Niemczech ludzie preferują wynajem ponad posiadaniem. Istnieje przesąd, że hipoteka jest inwestycją, a wynajem jest konsumpcją. Ale jest to znacznie uproszczony sposób patrzenia na całą sytuację. Nawet wynajem może być inwestycją. Kiedy wynajmujecie mieszkanie, jesteście o wiele bardziej elastyczni i jeśli pęknie jakaś bańka, możecie się bez większej trudności przeprowadzić. Jest to inwestycja, która zdecydowanie może się opłacić i jest to jeden z powodów, dlaczego wynajmowanie może być lepsze niż posiadanie. Statystycznie udowodnionym faktem jest, że ludzie mieszkający w mieszkaniach bądź domach, które posiadają, mają większą szansę być bezrobotni.
Jest to ponownie spowodowane tym, że wynajem jest bardziej elastyczny niż posiadanie. Posiadając dom, przywiązujecie się do jednego miejsca i tracicie okazję na rynku pracy, prowadząc do mniejszej ilości opcji i spędzania większej ilości bez pracy, jeśli jakąś stracicie. Więc o ile tak logiczne jest posiadanie miejsca, w którym się mieszka, gdy ma się na to środki, wynajmowanie go nie jest powodem do wstydu, również może być rozważnym wyborem. Porada czwarta. Złoto, srebro i bitcoin. W co warto inwestować? Niestety, nie mogę dać Wam porad finansowych, mogę jedynie podzielić się tym, co rekomenduje autor w swojej książce i pozwolić Wam użyć jego porad najlepiej jak możecie. Podczas ostatnich jedenastu recesji w U S A w sześciu złoto przyniosło zysk, a w pozostałych pięciu stratę. W przypadku srebra podczas kryzysu zazwyczaj przynosi stratę, więc generalnie złoto wydaje się być lepszym narzędziem do utrzymania kapitału podczas ciężkich czasów. Istnieje jednak pewien haczyk. Jeżeli duzi gracze, tacy jak banki czy inne instytucje finansowe, takie jak fundusze hedgingowe, obstawiają na złoto podczas kryzysu i spodziewają się go w najbliższej przyszłości, to prawdopodobnie już je kupili, więc jego cena może wzrosnąć. Zdecydowanie nie jest więc bezpieczne. Osobiście kupuję złoto nie jako inwestycję, ale jako długoterminowe przechowanie wartości. Widzę je jako alternatywę dla innych walut. Złoto było kiedyś pieniądzem takim samym jak dolar czy euro i osobiście nadal je tak postrzegam. Jako że jest płynne i mogę je wymienić na jakąkolwiek walutę, czuję się bezpiecznie, używając go jako alternatywy dla gotówki. Kupuję je zarówno online i trzymam za granicą oraz lokalnie i przechowuję je fizycznie. Online kupuję je poprzez uznaną międzynarodową szwajcarską firmę o nazwie Gold Avenue. Dostawa w Europie jest dosyć prosta, ale poza nią może być trochę trudniej. Osobiście używam ich, ponieważ chcę przechowywać moje metale szlachetne poza granicami państwa, ale mieć możliwość szybkiej ich sprzedaży. Oferują szeroką gamę opcji przechowania, w razie gdybyście byli zainteresowani. Dodam dla przejrzystości. Link, który podaję, jest linkiem partnerskim i jeśli zdecydujecie się zakupić jakieś złoto po kliknięciu go, otrzymam małą zapłatę, która pomoże mi prowadzić ten kanał przez nadchodzące lata. Dzięki. Celowo umieściłam bitcoin w tej samej kategorii co te dwa metale. Mimo że jest w pełni wirtualny, można go używać w podobny sposób. Również nie jest czymś, co wyprodukuje Wam cokolwiek, tylko najzwyczajniej przechowa Wasz majątek. Złoto, srebro i bitcoin opierają się systemowi. Są alternatywami, więc im gorzej idzie światu, tym lepiej idzie im. Zyskują więc podwójnie, kiedy pieniądze są drukowane, po raz pierwszy, ponieważ płynie w ich kierunku, a po raz drugi jako alternatywa. Te warunki czynią złoto i bitcoin świeżymi kandydatami na lepsze pieniądze.
Porada piąta. Zwracajcie uwagę na rząd, wyłączcie media. Wszystkie lekcje i wnioski z tego filmiku mają jedno zadanie – uczynić Was bardziej proaktywnymi. Wiecie teraz, dlaczego rząd podnosi oprocentowania, wiecie, dlaczego giełda upada i tym podobne. Bądźcie więc świadomi tego, co robi rząd i duże instytucje finansowe i zadajcie sobie te pytania. Jak zmieniają się oprocentowania? Jaki jest aktualny popyt na złoto? Ile pieniędzy drukuje rząd? Jak się ma giełda? Jak giełda ma się w porównaniu z czasami rzeczywistego przyrostu finansowego? Media próbują odciągnąć Waszą uwagę od prawdy. Będą rzucać w Was clickbaitem i mylącymi nagłówkami tylko po to, żebyście myśleli, że wszystko jest okej albo że wszystko jest okropne, mimo że może być kompletnie na odwrót. Wyłączcie więc media, otwórzcie swoje oczy i bacznie obserwujcie, co robi rząd. Będzie to mówić samo za siebie. Jeśli jesteście zainteresowani dalszymi wyjaśnieniami cyklów gospodarczych, obejrzyjcie filmik po lewej stronie ekranu. Jest on streszczeniem książki Raya Dalio o nowym porządku światowym. A jeśli chcecie krótkie i szybkie wytłumaczenie tego, jak działa gospodarka, kliknijcie na prawą stronę ekranu. Dzięki za oglądanie.